Hej, witam Was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. To już kolejny odcinek i piszę, że nagrywam. Chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że mam informację. Muszę jeszcze koleżance napisać, bo obiecałam. I jak widzicie, mam znajomych, zaprosiliście mnie, więc bardzo Wam serdecznie za to dziękuję. Albo to przypadek, albo po prostu mnie zaprosiliście, więc to nic. Kogo to pozdrawiam? Czekajcie, może obniżę troszkę. O. Pozdrawiam keby, aby, icy i psy. Kebabi, chipsy, coś takiego. No i no. Może zróbmy różowy. Tak. O. I przyjmuję ze znajomych. Tak, wszystkich przyjmuję ze znajomych, bez wyjątku, bo po prostu wszystkich. No i mój kochany chłopak, tak? Właśnie ze mną zerwał. Nie było mnie kilka godzin na MSP, a on ze mną zerwał. Usunął mnie ze znajomych. Mistrz. No to muszę od nowa niestety szukać chłopaka, bo Mateusz okazał się zdrajcą i no po prostu to dla mnie nie było za bardzo miłe. No niestety. No przykro mi. Bardzo was przepraszam, że tak się nad sobą jakby rozczulam, ale no naprawdę smutno. Myślałam, że on jest tym chłopakiem, z którym bym chciała być. O, dziękuję, dziękuję. I okazało się, że mam fankę. <laughs> Oglądałam mój odcinek. Dobrze, nagrywam. Mam fankę, okazało się, że mam fankę, fajkę. Fajna, dolar 1000. Ona napisała mi serduszka, w ogóle pisała mi, że jest moją fanką i w ogóle takie coś. No naprawdę, dużo buziaczków dla ciebie. I tak, dam. Pozdrawiam Mami Jorka 12.
Dasz grafa? Dam. Hej, ty, mam boostera, pomożesz? Dam. Pomagajcie Black Mistrz w ogóle w levelu. Tak, będę mu pomagać teraz. On ma S w tym. <laughs> Okej, hej YouTube, subować. Bardzo dziękuję, mam Jorka 12. Naprawdę bardzo Ci dziękuję. I... A pozdro. Jeszcze czego? Nie mam diaksów. Sami widzicie, patrzcie, nie mam diaksów. Proszę, nie mam diaksów. Co? Kurka. Ale przynajmniej się staram. Nie blokuję od razu, jak spytacie mnie za pozdro, bo nie blokuję. Jeżeli będziecie mnie cały czas pytać i nękać o te pozdro i pozdro i pozdro, to zablokuję pewnie. Jeżeli będziecie mnie nękać o te pozdro, tak? O, wow, przybyło was! Znowu was przybyło, mam 7 członków już. Fajnie. Co, to wysyłam znowu? Bo byłam chwilę przed nagraniem, od razu weszłam i jaki kanał na... Już podaję. Paty ukośnik 2004 Mysypy. Spoczy fajnie. Hello Poland. Nie, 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 nie. Haker się włamał? A pozdro. A pozdrowisz tak. Pozdrawiam Black Mistrz. Pozdrowiłam. Coraz więcej was przybywa, więc naprawdę bardzo dziękuję i dodawajcie do znajomych, bo ja mam tylko 38 przyjaciół. I mogę mieć ich przyjaciół tych 2730. Więc... O, patrzcie. <clears throat> Ej, ale to mnie interesuje. Ja nie będę do niej pisać, ale... Nie. Ej, ona napisała Hello Poland, może to jakiś... Może ona udaje, ale hakery nie. Ej, zmieniła animkę. Nie, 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 ja się na takie rzeczy nie nabieram, nie piszę i nic takiego. Poczekajcie, bo ja... Chłopak wyjechał. Hello Poland. Okej. <clears throat> Nagrywam. Serio? A powiesz na YouTube, żeby ludzie mi pomagali, please. Pomagajcie Black Mistrz, bo patrzcie, on ma... Teraz... I mi też pomagać. Ej. Hello Poland. O, ja nie mogę. Ona se pewnie jaja robi. Ej, ja nie piszę do tego, bo ja się boję, że ten... On ma 16 level, a ja mam większe, hihi. No ale pomagajcie mu, Black Mistrz. Pamiętajcie, Black Mistrz. Dam jego nick w opisie. Tak. <clears throat> Okej, jestem. Pozdrawiam. I oczywiście stworzę grupę rozmowiczów. Niedługo stworzę. Ej, ale ja się... Dzisiaj wszedł na konto? Czekajcie, aż stworzę konto i napiszę oddawaj konto. Ej. Nie, nie, nie. Ona... Każdy umie napisać Hello Poland. Więc to nie ma być hak. Okej, jak stworzę konto, to do was... Okej, mam ją. No, zaproszę ją. Zapraszajcie mnie także na moim Skype'ie, który jest tutaj się znajduje. O, tu. Właśnie tu. No. To zapraszam. Ej, lol, patrzcie. Ona nie miała haka, ona po prostu okłamała. Dobra, ja piszę, może mamy jakieś wiadomości, że nagrywam. Jest dobra, dziękuję, dziękuję, Black Mistrz. Oj. I to jest moja fanka, bo napisała mi, że jest moją fanką. No i jak na razie nie ma limitu do zapraszania, więc zapraszajcie ile wlezie. Od razu mówię, znaczy jest taki jakby limit, ale nie ma limitu, że osoby poniżej 6. levela nie przyjmę. Jak na razie. Później dopiero jak będę miała tak dużo znajomych, to fuu. Zapraszam, że tak kliknęłam Banshee. Jakaś, dobra, nieważne. Wyłączyłam czat! O, czekajcie, to nie da się przywołać tego. O, kochani, seryjnie. No dobra, no to otworzę sobie też skarbonkę i się znowu lognę. Albo wiecie co? Nie, to będzie taki troszkę nudny odcinek może, albo nie, ale nie wiem. Zobaczmy jeszcze raz, ile mamy osób w klubie. Niebieskie aniołki. Wszystkie klub Harry'ego Pottera. Wszyscy kopiują po Adrianie Skon klub, że różowe aniołki, takie te aniołki Harry'ego Pottera. Nie wiadomo, co to w ogóle jest. Czy nie Harry'ego Pottera. O. Patrzcie. Jest tyle samo, ale wydawało mi się, że więcej. No dobra. I będzie też taka, jakby, nie wiem, wszyscy mają hashtag, czy coś takiego. Wymyślcie mi coś takiego, żebym, wiecie. No. Też miała takie podobne coś, ale nie hashtag, to jak chcecie wymyślcie. Decyzja. Jeżeli chcecie za hashtagiem fymy, filmiki fypy, czyli filmiki Patty, czy wymyślcie po prostu mi jakoś tam, co trzeba pisać. No właśnie. Nagrałam 10 minut, więc może jeszcze dogram kolejny odcinek. Ej, patrzcie, nie ma Usunęli to, bo w to nikt nie grał praktycznie. Ej, dobrze. Dobra, ja przecież nagrywam. Nagrywam. Okej, to już kończę odcinek. Żegnam się z wami wszystkimi. No. No to papa, kochani. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i papa. Mua. I pozdrawiam jeszcze raz moją fankę. Fajna dolar z 1000.